Tak. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj będzie niekonwencjonalnie. Przypominam, pierwszy debiut na rynku Catalyst e, Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. E, Jak Państwo widzą, działamy niestandardowo. E, Ci, którzy znają scenariusze debiutów na rynku Catalyst, wiedzą, że standardowo się nie zaczęło. Proszę Państwa, hasłem przewodnim podkradniętym dzisiejszemu emitentowi będzie energia z przyszłości. Prezes Tomasz Bardziłowski przywita Państwa, przywita naszego dzisiejszego bohatera, a już zdradzę Państwu, pierwszym emitentem debiutującym z obligacjami na rynku Catalyst Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku jest spółka Polenergia. Panie prezesie, zapraszam.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam Państwa, witam zarząd spółki na czele z panem prezesem Adamem Purwinem, witam akcjonariuszy, witam no, nowych obligatariuszy zapewne, witam wszystkich interesariuszy firmy i przyznam, że bardzo, ale to bardzo się cieszę, że właśnie ta firma Polenergia jest naszym pierwszym debiutantem na rynku Catalyst w tym roku. Dlatego, że Polenergia, energia, energia dla przyszłości, energia odnawialna, to jest coś, co my również mamy wysoko na naszych sztandarach. Chcemy rozwijać finansowanie dla spółek, które inwestują w energię odnawialną. No i tutaj mamy właśnie przykład tej spółki, pierwszej, największej prywatnej spółki, która inwestuje w energię odnawialną. Spółka, która, o ile jeżeli chodzi o rynek obligacyjny, jest naszym debiutantem, uderzyliśmy w dzwon giełdowy dzisiaj, to to jest drugi raz, jak spółka Polenergia dzwoniła w dzwon. Pierwszy raz miał miejsce blisko dwadzieścia lat temu, kiedy to jeszcze pod nazwą Polish Energy Partners trzynastego maja dwa tysiące piątego roku spółka debiutowała na giełdzie. Od tego czasu dynamicznie się rozwija. Możecie Państwo obliczyć, ile razy wzrosła kapitalizacja, cena akcji ponad dziesięć razy wzrosła, pozyskiwała kapitał na rozwój również przez giełdę. Przyznam się, że osobiście miałem przyjemność uczestniczyć zarówno w przygotowaniu I P O, jak i jednej z emisji akcji w dwa tysiące dwudziestym roku, ponad miliard złotych w, z, ściągnięte z kapitału z, od inwestorów instytucjonalnych i nie tylko. No a teraz ten debiut wspaniały, emisja obligacji siedemset milionów, pięćdziesiąt milionów złotych z programu na miliard. Tak jak rozmawialiśmy tutaj, to zdradzili mi panowie, że popyt przekroczył oczekiwania pierwotne. Emisja była planowana pół miliarda, skończyła się dużo większym rozmiarem. No i to wszystko posłuży do tego, żeby Polska, jeżeli chodzi o energię odnawialną, rozwijała się i rozwijała również się na morzu, na Bałtyku, żeby tam powstawały farmy wiatrowe, o którym, o, o czym za chwilę zapewne więcej powie nam pan prezes. Ja tylko chciałem powiedzieć, że rynek Catalyst to dla nas i rozwój tego rynku to jedno, jedno z naszych strategicznie priorytetowych zadań na ten rok i na przyszłość. Na tym rynku mamy już stu trzydziestu dziewięciu emitentów razem z Polenergią, jak tutaj dostałem te informacje. Łączna wartość emisji, łącznie z emisjami skarbowymi, to jest ponad tysiąc pięćset miliardów złotych, ale z czego mniej niż sto miliardów na razie to są obligacje korporacyjne i na tym segmencie najbardziej nam zależy, a w szczególności na podsegmencie, który najbardziej dynamicznie nam się rozwija, czyli na obligacjach zielonych. Ta emisja również była zrobiona w ramach Green Bond Framework, czego gratuluję bardzo serdecznie emitentowi i to również wchodzi w skład naszego segmentu Warsaw Sustainable Segment, czyli nie tylko pierwszy, pierwszy debiut na Catalyście, ale również ten pierwszy debiut obligacji zielonych. Mam nadzieję, że będzie ich więcej. Raz jeszcze gratuluję spółce i zapraszam pana prezesa.
Dzień dobry. Ja chciałem tylko zaprosić jeszcze panów prezesów Wojciechowskiego i Sujeckiego na scenę, którzy razem ze mną kierują spółką. A wszystkim państwu chciałbym bardzo podziękować, najbardziej <laughs> oczywiście inwestorom, którzy wsparli nasz program emisji obligacji kwotą, która przekroczyła nasze najśmielsze oczekiwania. Początkowo wyszliśmy po dość długiej przerwie na rynku zielonych obligacji z propozycją emisji na poziomie pięciuset milionów złotych. Popyt okazał się fenomenalny. Zamknęliśmy ostatecznie tę emisję na poziomie siedmiuset pięćdziesięciu milionów złotych na takich warunkach, które żeśmy sobie życzyli, wychodząc do rynku. Jestem z tego bardzo dumny i chciałbym w tym miejscu przede wszystkim podziękować wszystkim pracownikom, którzy stworzyli tak wspaniałą firmę, którą mogliśmy w czasie roadshow pokazać. To było wyjątkowe. Jest to wielka przyjemność móc iść do inwestorów i opowiadać o takiej wspaniałej wizji, misji i o takiej wspaniałej firmie, która przez te dwadzieścia kilka lat powstała. To jest bardzo ogromny wysiłek, ale przede wszystkim wizjonerstwo doktora Jana Kulczyka i tego, w jaki sposób on zaprojektował to, co my dzisiaj możemy realizować. Miałem przywilej w życiu zarządzać wieloma firmami, ale tak wspaniałą firmą z tak świetną przyszłością, przyznam się szczerze, jeszcze nie jest to dla mnie też szczególne wyróżnienie. Dlatego jeszcze raz, tak jak powiedziałem, chciałbym przede wszystkim podziękować inwestorom za to, że chcieli zwrócić swoją uwagę na to, co zaoferowaliśmy, ale też, że uwierzyli tej misji, którą mamy, bo trzeba powiedzieć, że bez Polenergii prawdopodobnie <laughs> transformacja energetyczna w Polsce będzie trudna do zrealizowania i to, co jest naszą największą ambicją i na co służą środki z zielonych obligacji, zmieni całkowicie obraz Polski, obraz, który dzisiaj jest dość smutny, jeżeli chodzi o, o to, w jaki powstaje energia, a obraz ten będzie zupełnie inny w sytuacji, w której nasze projekty offshore'owe i inne projekty offshore'owe też, które w Polsce są realizowane, zostaną oddane do użytku. Ta czysta energia zasili ponad cztery miliony gospodarstw domowych i jestem niezwykle też dumny, że ten projekt offshore'owy, projekt farm wiatrowych możemy realizować z tak wspaniałym partnerem, jakim jest Equinor. Bardzo cieszę się, że możemy Was dzisiaj też na tej sali przywitać i jesteśmy dumni z tego, że udało nam się taki dobry partnership do budowy tych farm zbudować. Liczymy na więcej, bo oprócz Bałtyku dwa i trzy mamy też kolejny projekt o bardzo dużej skali w fazie koncepcyjnej na razie, ale już pewne jaskółki co do tego, jak on mógłby być realizowany, pojawiają się, więc jesteśmy podekscytowani przyszłością firmy. Jesteśmy też, myślę, w bardzo komfortowej sytuacji przy wsparciu świetnych inwestorów. Czujemy jako zarząd, jako załoga bardzo duże zaangażowanie największej akcjonariuszki pani Dominiki Kulczyk i funduszu Brookfield, których przedstawicieli też chciałem dzisiaj przywitać i bardzo cieszę się, że możemy razem być tego dnia. Myślę, że to są wszystko ważne sygnały dla, dla inwestorów, ale też dla interesariuszy, którzy widzą naszą determinację w realizacji tych projektów i dzięki temu myślę, że możemy powiedzieć, że naprawdę jesteśmy dumni z tego, jaka rola przypada nam w transformacji polskiego sektora energetycznego. Jeszcze raz wszystkim inwestorom, wszystkim pracownikom, akcjonariuszom, wszystkim interesariuszom i bankom też, które pomogły nam tę emisję uplasować. Chciałbym za to bardzo podziękować i chciałbym, aby to nie była jedyna, jak do tej pory, i ostatnia emisja. Chcieliśmy na tym rynku być, chcieliśmy na tym rynku firmę, jej potencjał pokazać i bardzo cieszymy się z tak dobrego przyjęcia. Jeszcze raz wszystkim Państwu bardzo dziękuję.
Proszę Państwa, ta uroczystość jakby nasuwa taką refleksję, że szkoda, że tylko przy pierwszej emisji jest taka uroczystość, bo uznaję ją za niezwykle, niezwykle udaną. Dla, dla porządku, dla wszystkich, zwłaszcza tym, tych przed kamerami. Jeszcze raz powiem, że na scenie mamy oprócz gospodarza prezesa Tomasza Bardziłowskiego, zarząd spółki Polenergia, pan Adam Purwin, prezes zarządu, pan Filip Wojciechowski, wiceprezes, członkowie zarządu, pan Łukasz Buczyński i pan Piotr Sujecki. I proszę Państwa, było już niekonwencjonalnie, a teraz będzie zgodnie z scenariuszem do byka, który gdzieś tam w Polenergii zapewne przebywa w zacnym miejscu. Nie będę pytać, gdzie stoi, ale <laughs> wierzę, że gdzieś jest, że się nie potłukł. Dołączy nasz katalistowy, katalistowy żaglowiec i dyplom poświadczający, że Polenergia jest już nie tylko spółką notowaną na głównym rynku G P W, ale również emitentem obligacji, zielonych obligacji notowanych na rynku Catalyst Giełdy Papierów Wartościowych. Panie prezesie, zapraszam. Proszę Państwa, energia z przyszłości, emitent obligacji, spółka Polenergia, obligacji notowanych na rynku Catalyst Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie. Dziękujemy Państwu bardzo, dziękujemy jeszcze raz, gratulujemy tego święta, dziękujemy za udaną uroczystość i zapraszam w imieniu spółki Państwa do rozmów w kuluarach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.